Dzień dobry Państwu, jesteśmy w Al Khairiat Sport Center, gdzie mieści się baza treningowa reprezentacji Polski i tuż przed chwilą, tuż za nami się odbyła konferencja z udziałem trzech naszych piłkarzy: Kuba Kiwior, Robert Gumny i Kamil Grabara. Wojtek, no trzeba powiedzieć, że nasi piłkarze dość dobrze wyglądali mentalnie, jak na drużynę, która dostaje takie młoty krytyki za ten fatalny styl gry. Podkreślmy to, fatalny w meczu z Argentyną, ale jednak chyba awans powinien być tu wybijany na pierwszy plan.
Tak, no myślę, że też troszeczkę Czesław Michniewicz chciał uspokoić sytuację w drużynie, nie zaogniać ją przed bardzo ważnym meczem z Francją, dlatego też wysłał zawodników takich, którzy wypowiadają się poza może Kamilem Grabarą w sposób spokojny i taki zrównoważony, natomiast Kamil Grabara jak zawsze szpileczkę dziennikarzom wbił, tym razem poszło o to tłumaczenie słów, że będzie kibicował reprezentacji Danii, bo tak, to był oczywiście żart i myślę, że tak też to zostało przedstawione, natomiast do Kamila chyba jakieś też troszeczkę inne tłumaczenia dotarły i troszeczkę się zdenerwował na nas, że nie do końca oddaliśmy, mówię tu ogółem o środowisku dziennikarskim, sens jego wypowiedzi.
I że chce zmienić paszport. Zastanawialiśmy się też, proszę Państwa, czy Jakub Kiwior został wysłany, bo to jedyny zawodnik z podstawowego składu, za karę, niejako za to, że wypracował stuprocentową sytuację dla Argentyńczyków, dla Lautaro Martineza. Na szczęście ten tej nie wykorzystał. No i Kuba Kiwior dość dobrze chyba wybrnął z tego pytania o tę sytuację.
Tak, Kuba Kiwior, zresztą to był tak naprawdę jego jedyny taki duży błąd we wszystkich trzech dotychczasowych spotkaniach. Ja uważam, że akurat z nieba nam spadł Kuba Kiwior przed tymi Mistrzostwami Świata i ten jego wybuch formy, no bo zważywszy na problemy Jana Bednarka, to mielibyśmy dodatkowy kłopot w postaci obsadzenia środka obrony, natomiast Kuba Kiwior też to sam zauważył, że on ten błąd szybko odpracował, zrehabilitował się, wybijając piłkę z linii bramkowej w końcówce meczu z Argentyną, także tutaj ja bym do Kuby Kiwiora za tą sytuację, kiedy do Lautaro Martineza podał piłkę, broń Boże, żadnych pretensji już nie miał.
Tym bardziej, że za moment uratował zespół, wybijając piłkę główką z pustej bramki. Fantastyczna historia jest tego Kuby Kiwiora. Wychowany GKS-u Tychy, ale można powiedzieć, że nieskażony polską myślą szkoleniową, bo ona go nie odkryła do ekstraklasy. Wyjechał do Żyliny na Słowację, tam go dopiero podszlifowali i sprzedali do Włoch, gdzie w Szwecji Calcio jest zawodnikiem podstawowym i gra w Serie A. No i mamy zawodnika takiego, który jest właściwie nie do zastąpienia. Jak za chwilę Kamil Glik skończy karierę, no to on przejmie od niego pałeczkę.
Tak jest, bardzo nietypowa ta ścieżka kariery, bo przez ziemię słowacką, później do Włoch i już teraz pytają o niego najlepsze kluby, mówi się między innymi o AC Milan, że miała być już nawet konkretna oferta. No mieliśmy Polaka w AC Milan, Bartosza Salamona przez chwilę, ale on tam nawet nie zdążył zadebiutować, mam nadzieję.
I też go tu brakuje przez kontuzję, tak.
Tak, mam nadzieję, że sytuacja z Kiwiorem będzie inna, bo na pewno to jest przyszłość naszej reprezentacji. Zawodnik, który tak jak teraz Kamil Glik może w tej kadrze grać na długo, na długo, być liderem defensywy, bo widzę, że ten chłopak ma znakomite umiejętności, znakomity potencjał, jest opanowany, potrafi sobie radzić z presją, a do tego Dużo lepiej niż Kamil Glik Jan Bednarek wyprowadza piłkę, jest lewonożny, to też jest przewaga, może grać w dwójce środkowych obrońców, może grać w ustawieniu z trójką, tak gra we Włoszech. Także myślę, że bardzo dobrze, że takiego zawodnika przed Mistrzostwami Świata udało się Czesławowi Michniewiczowi dla tej reprezentacji zbudować.
I na koniec, proszę Państwa, pokalkulujmy, jakie szanse mamy w meczu z Francją, bo Kamil Grabara powiedział fajnie, nawet jeżeli mamy ten 1%, to jest o cały jeden więcej niż gdybyśmy już jechali do domu, tak jak jadą Duńczycy, Niemcy czy Belgowie. Czy gdzieś znajdujemy jakiś chociaż półlogicznego argumentu, który przemawia za nami?
Mamy Wojciecha Szczęsnego, który jest w genialnej formie, mamy wciąż Roberta Lewandowskiego, który jest najlepszym napastnikiem globu, tak mi się wydaje, tylko oczywiście musi dostawać podania w pole karne, bo bez tych podań on nie jest w stanie sobie wypracować sytuacji, natomiast mecz będzie pewnie podobny, inaczej, plan na mecz będzie podobny do tego meczu z Argentyną, natomiast wykonanie musi być o wiele, wiele lepsze. W piłce zdarzają się różne cuda, odpadli już Niemcy, odpadli Belgowie, odpadli Duńczycy, my wciąż jesteśmy w grze i dopóki piłka jest w grze, to wszystko jest możliwe. Tak wiele i tak niewiele potrzeba nam w tej chwili do szczęścia.
Przede wszystkim musimy nie tylko się bronić, ale też atakować. Tyle, dziękujemy z Al Qurayat Sport Center. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Wojciech Górski?
Michał Białoński.